Witajcie kochani, dzień dobry, Ania Lubinska z tej strony. Witam w czytaniu wszystkie osoby spod znaku Skorpiona w czytaniu na maj dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kochani, w tym miesiącu podzielę te czytania na, mm, zrobię to troszeczkę inaczej niż zwykle. Będziemy mieć tutaj czytanie, rozkład ogólny dla wszystkich osób spod tego znaku. Zobaczymy, jakie informacje karty będą chciały dla Was, kochani, tutaj, tutaj pokazać. Będzie rozkład dla singli oraz rozkład dla par. Także zapraszam Was serdecznie i zaczynajmy wobec tego. Skorpion, maj dwa tysiące dziewiętnasty. Poproszę o prowadzenie sił wyższych dla wszystkich osób spod znaku Skorpiona na maj dwa tysiące dziewiętnasty dla ich najwyższego dobra. Zobaczmy. Kochani, mam tutaj, mam tutaj kartę, która Was, która Was tutaj identyfikuje. To karta sądu, sądu ostatecznego. Jest to karta, która identyfikuje Was, ale jest to karta również, która mówi, czego dotyczy dany problem. Więc w tym miesiącu na pewno tutaj pewnie co niektóre osoby spod znaku Skorpiona będą miały jakieś sytuacje, które będą wymagały płatności, rozliczeń, tego typu rzeczy, tak? Kochani, następuje, następuje tutaj, następuje tutaj w maju jakaś taka sytuacja, gdzie ktoś będzie od Was wymagał tutaj mm, rozliczenia się, dosłownie, tak, rozliczenia się, uregulowania pewnych rzeczy. To są rzeczy, które będą pojawiały się tutaj, tutaj nagle. Na przykład może to być jakieś, nie wiem, wezwanie od komornika, może to być na przykład jakieś wezwanie z banku do, do nagłego zwrotu zaciągniętej pożyczki. To są, to są takie sytuacje, które pojawiają się tutaj, pojawiają się tutaj nagle, tak? Pojawiają się nagle. Trzeba będzie po prostu, trzeba będzie tutaj, no naprawdę będziecie rozliczani, tak? Będziecie rozliczani, będziecie tutaj po prostu wzywani do tego, aby, aby te zobowiązania, te zobowiązania uregulować. Następuje tutaj po jakimś okresie, po jakimś czasie, gdzie Wy jak gdyby te swoje sprawy odkładacie, tak? Pokazuje mi się tutaj, że, że mieliście te problemy jakieś takie finansowe, rozliczeniowe, tego typu rzeczy. Ogólnie chodzi o pienią-, o, chodzi o pieniążki, tak? Więc zwlekaliście, odkładaliście, kombinowaliście, co zrobić, jak z tego wybrnąć. Kochani, w maju po prostu jest taka informacja tutaj w kartach e, że wam się, że wam się to nie uda, tak? Przychodzi wiadomość, e, przychodzi, przychodzi wiadomość, następuje, następuje tutaj, następuje zmiana sytuacji i kochani, wy po prostu no, no na siłę, po prostu na siłę będziecie, na siłę będziecie jak gdyby zmuszeni do, do dokonania, do dokonania tych rozliczeń. Taka informacja tutaj pierwsza dla Was. Także, także proszę się, proszę się na to, proszę się na to przygotować, bo takie rzeczy jak najbardziej w maju tutaj dla Was, kochane skorpiony, mogą się zadać, za-, zadziać, przepraszam. Zobaczmy teraz, co dla singli, co dla naszych singli. Skorpion singiel, maj dwa tysiące dziewiętnasty. Dla Waszego najwyższego dobra. Dla Waszego najwyższego dobra. Zobaczmy, kochani. O. Co dla niektórych takie informacje, mam tutaj skoczki karty, które wyskakują po prostu podczas tasowania. To są takie informacje niezależne zupełnie z rozkładem, który za chwilę będę tutaj rozkładać. Natomiast są takie informacje, że macie tutaj powrót, co dla niektórych skorpionów, singli, powrót kogoś z przeszłości, tak? Powrót kogoś z przeszłości, ktoś tutaj w maju się e, pojawi w Waszym życiu ponownie. Kochani, mam również ostrzeżenie, abyście w tą relację nie wchodzili, nie wchodźcie drugi raz do tej samej rzeki, bo, bo wypadła również karta dziewiątki mieczy, to jest depresja, to jest bardzo brzydka, bardzo brzydka energia, bardzo niefajne samopoczucie. Także, także nie, kochani, odpuśćcie sobie po prostu swoich ekspartnerów i, i podążajcie raczej, raczej do przodu. Taka informacja tutaj. I już patrzymy, co w rozkładzie dla Was. No mamy ponownie, tak? Mamy ponownie, czyli jednak ten, ten, ten skoczek, ta karta, która wyskoczyła, dotyczyła jak najbardziej tutaj y, tego właśnie rozkładu. Były to już takie informacje wstępne. Już patrzymy. Mhm. No więc rzeczywiście, przede wszystkim gdzieś w przeszłości pokazują mi się tutaj u Was, kochani, niespełnione uczucia, tak? Klęska w uczuciach, niespełnione uczucia. Kogo one dotyczyły? Dotyczyły one jakiegoś mężczyzny, tak? Przedstawia się ten mężczyzna w karcie rycerza Pentakli, a więc, kochani, ktoś, kto był skąpy, głupi, leniwy, ktoś, kto nie idzie do przodu, nudny, lubi żyć na czyjś koszt, zły szef, Taka postać bardzo, bardzo, bardzo nie, niepozytywna z Waszej przeszłości i ta osoba tutaj w maju właśnie jak gdyby będzie próbowała, ta osoba z przeszłości powraca do Was i będzie próbowała jak gdyby nawiązać, nawiązać tą relację od nowa, tak? Kochani, nie róbcie tego. Tu jest wiele rzeczy, z którymi ten człowiek przychodzi, mamy kartę księżyca, są to rzeczy, które są ukryte, to jest trudna droga do przejścia z tym człowiekiem, ale przede wszystkim księżyc mówi, że ten człowiek nie ma czystych intencji, jest coś, co on przed Wami ukrywa, coś innego będzie Wam oferował, o czymś innym będzie Wam mówił, natomiast nie należy się tutaj spodziewać z jego strony mm, niczego dobrego. Natomiast, kochani, przychodzi również do Was y, równo prawie z tym wydarzeniem lub troszeczkę później ktoś zupełnie nowy, tak? Ktoś zupełnie nowy wkracza do Waszego życia. Rycerz, rycerz w bardzo podobnym wieku ci panowie, rycerz, rycerz pucharów. No też powiem Wam, że to taka niezbyt, niezbyt, niezbyt fajna, fajna energia tego człowieka. To jest taki uwodziciel, romantyk, zakochany po prostu w romansowaniu, tak? To jest człowiek, który nie udaje, że to miłość. On mówi po prostu, czego chce, otwarcie. Jeśli myślicie o tym mężczyźnie, to tylko romans z nim, natomiast nie jest to, nie jest to osoba, z którą będziecie budować tutaj jak gdyby przyszłość, tak? Mówię o tym od razu, dlatego że pokazuje mi się tutaj wasza energia, tak? Czyli energia, no taka, powiedziałabym, gdzie Wy naprawdę już tego kogoś łakniecie, pragniecie w swoim życiu, tak? Tej drugiej osoby, tej bliskości, fajnej relacji, fajnego związku. Natomiast mówię Wam, kochani, że, że nie z tą osobą. Wy chcielibyście, pokazuje mi się tutaj nowego początku, tak? Nowego początku. Natomiast mam aż, mam aż trzy karty arkan wielkich na wyniku. Mamy kartę siły, mamy kartę sądu ostatecznego yy, i mamy kartę wieży, tak? Także, kochani, naprawdę nie wchodźcie w tą relację z panem ex, tak? Bo, bo to i tak po prostu runie, to nie ma po prostu tutaj, nie ma na to siły, tak? Nie ma na to siły. W karcie, w karcie sądu ostatecznego to jest karta rozliczeń również, tak? Więc rozliczcie tą sytuację gdzieś w sobie, w swoim sercu i po prostu, i po prostu to odpuśćcie, bo niepotrzebnie będziecie budzić w sobie nowe, nowe emocje, nowe nadzieje. Z tym człowiekiem nie, a z tym drugim panem, który wkracza do waszego życia lub panią, bo pamiętajcie o tym, że te energie są wymienne i możecie, jeśli jesteś mężczyzną, słuchasz tego czytania, to jakaś partnerka pojawia się w Twoim życiu i jakaś ex, tak? Czyli dwie kobiety lub dwóch mężczyzn, kochani. Dobrze, co tu jeszcze dla Was?
Mhm. Więc tak, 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 powtarzam, z, z tym mężczyzną, jeśli macie ochotę na, na romans, na przygodę, na coś takiego, to jak najbardziej, natomiast proszę się, proszę się w to nie angażować, bo, bo, bo z tym mężczyzną to się po prostu nie uda. Dobrze, kochani, ja zapraszam teraz pary. Rozkład dla par. Zobaczymy, co tu dla Was, skorpiony kochane. Skorpion, maj dwa tysiące dziewiętnasty, rozkład partnerski. Poproszę o prowadzenie sił wyższych dla wszystkich osób spod znaku Skorpiona, dla ich najwyższego dobra. Zobaczmy, kochani, co tu dla Was. Oj, karty lecą. Podejrzymy. Mhm. Dobrze. I już patrzymy. Ty, Skorpionie, twój partner, partnerka. O! Kochani, był szczęśliwy dom, był ślub, była stabilność, była szczęśliwa rodzina. Była. Kochanie, u, kochani, u Ciebie, kochany Skorpionie, <clears throat> u Ciebie, kochany Skorpionie, karta kochanków. Jesteś w jakiejś sytuacji romansowej, jesteś w układzie trójkowym na dzień dzisiejszy, tak? Um, nie fajnie, nie fajnie to wygląda. Masz okazję tutaj jak gdyby do tego, aby... Musisz podjąć decyzję tutaj, tak? Musisz podjąć decyzję, czy, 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 czy kochanka, czy żona, czy kochanek, czy, czy mąż, tak? To jest, to jest po prostu tutaj, tutaj jest Twój wybór. To jest ostatni moment na to, aby takie decyzje podejmować, ponieważ tutaj w maju, pomimo tej sytuacji, gdzie Ty czekasz, tak? Nie wiesz, co zrobić, nie wiesz, nie wiesz, w jakim kierunku masz się posuwać, jak wybrnąć, co wybrać, tak? Jesteś w takich energiach, jesteś w takiej sytuacji. Natomiast pokazuje mi się tutaj, pokazuje mi się tutaj również, że Ty jednak będziesz podejmować, Skorpionie, taką decyzję, będziesz się po prostu odcinać, tak? Będziesz się odcinać od tej, będziesz się odcinać od tej relacji, od tego romansu, w którym jesteś. Natomiast co się dzieje u Twojego partnera, u Twojej partnerki? No kochani, karta sprawiedliwości. Karta sprawiedliwości, yy, królowa mieczy przy tym, czyli po prostu Twój partner, jak gdyby tutaj ostateczne decyzje, ostateczne działania. Tutaj jest albo pozew rozwodowy w przygotowaniu, albo te papiery jeszcze w maju po prostu trafiają tutaj już, trafiają po prostu do sądu, tak? Twój partner, Twoja partnerka chce po prostu odcięcia, chce, chce wyjaśnienia tej sytuacji, chce, mm, Chce po prostu, no, konkretów od Ciebie, tak? Chce konkretów od Ciebie. Natomiast widać tutaj naprawdę wyraźne zmęczenie, wyraźne, wyraźną determinację u Twojego partnera czy u Twojej partnerki, aby, aby to, aby to po prostu rozwiązać, rozwiązać prawnie, tak? Także to jest naprawdę ostatni moment. To jest naprawdę ostatni moment. To jest, to jest romans, Ty jesteś w sytuacji romansowej, masz kochanka, masz kochankę. W każdym bądź razie musisz po prostu, musisz zdecydować, tak? To jest ostatni moment na decyzję. Jeśli chcesz ratować swoje małżeństwo, to jest ostatni moment na decyzję, bo tak jak mówię, Twoja żona czy Twój mąż właśnie w tym miesiącu będzie składał jakieś papiery, tak, będzie działał tutaj prawnie, tak? To już są, to już są kroki, to już są bardzo poważne decyzje. Och, no i takie rzeczy się w życiu zdarzają, kochani. Ja bym chciała tu czytać tylko piękne, miłosne rozkłady, a tutaj proza życia nas dopada, no niestety, zza każdego rogu. Ja Wam, kochani, pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Było mi niezwykle mile, miło spotkać się z Wami. Jeśli ktoś z Państwa ma jakiekolwiek pytania, chciałby przeanalizować swoją sytuację, zapraszam na sesje prywatne, kontakt ze mną przez Messenger. Proszę, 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 proszę napisać, że, że, że chcecie Państwo zarezerwować sobie taką sesję. Ja wtedy podam dogodny termin, możliwy termin i, i zawsze jak najszybciej staram się odpowiadać na Państwa, na Państwa wiadomości. Dziękuję Wam pięknie jeszcze raz, życzę przepięknej majowej, przepięknej majowej pogody, kochani, wygrzewajcie się w słoneczku i do zobaczenia w czerwcu. Dziękuję bardzo i pozdrawiam Was serdecznie.